Cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Siwy, a to jest kolejny odcinek, zagramy w Minecraft na modach, chciałem powiedzieć. The Escapists 2, wraz ze mną jest Pączek.
Siema.
I lecimy sobie z kolejnym dniem w więzieniu. Teraz ja szukam Robina.
Mhm.
Ale jak mu to dać? Robin.
Prezent.
No i dobra, i daję mu roll of paper. I give.
Masz już questa? Zaliczył ci się?
I patrzę. Nie. Press show mercy. Please show mercies. Okay. Dobra, idziemy breakfast.
Breakfast.
Tak. Ja mam inteligencję i to wszystko gotowe. Ten jak się wnerwił tam. I dzisiaj musimy zlokalizować mail. Zlokalizujmy sobie pracę. Waste, nie. Floor 1 to jest. Musimy zlokalizować sobie. Strasznie ciężko wam powiem. Tu coś jest. Jakaś nowa Bob. Bardzo ciężko widzę uciec w ogóle, bo jakby to wam wytłumaczyć, że każdy damage, który mamy na swojej jakby ścianie, jest zlokalizowany przez strażników. Czyli de facto wychodzi na to, że musimy... Przepraszam. Nie wiem, jak uciec, <laughs> tak generalnie wam powiem, o. Bardzo to jest ciężkie. Tu strażnik jest.
Masz gdzieś Grimzego?
Masz. Idź.
Grimesi.
Robins. Zobaczmy. Co my tu mamy? Roll of paper, ok. Mamy file'a, mamy tubę, mamy weapon.
Papier.
Cześć. Jest Robin.
Cześć.
Robin, chodź.
Tu chyba.
Chodź. Masz. Dobra, zrobiłem questa.
Szukam Grimziego.
Cameron. Jakbyś gdzieś ją miała, to powiedz.
Nie wiem, ja idę znaleźć teraz na mapce. Ja nie ogarniam jeszcze sterowania, więc nie... Shoes making, tutaj. Czy ja muszę odciągnąć teraz pana, który jest przy tej pracy, żeby zdobyć tę pracę? To ma sens, nie? <laughs> Ale generalnie muszę wiedzieć, kto to jest.
No.
Czego śledzić później. To jest jobs board i to jest shoes making.
Czekaj, on jest.
Des.
Lemming, Essie, Robin, Lemming, Update.
Des. Dobra.
Cześć.
Właśnie, przecież to jest taki ala sprint, nie?
To jest bardziej szarża. Że tu jest Peyton,
Dobra, ja sobie też po expie trochę. Tak zwany, tak można nazwać.
Lemming,
Idę teraz na
Cameron. Gdzie on jest? Nie mogę znaleźć jednego typa.
troszkę. Teraz takie pytanie. Czy co teraz będzie po tym free time? Bo już nie pamiętam.
Nie, lunch. Lemming to jest Cameron.
Już się leją.
Tu jest Grimsy.
Tu jest Des.
No to przykro mi może nie, ale muszę cię najebać.
Dobra, ja jestem gotowy do ucieczki. Job time. Teraz ja muszę... Des będzie pewnie szła tędy, nie? Dobra, idzie Des.
Dobra, ona teraz idzie za mną.
Dobra, gitara.
Dawaj. Uderz mnie. Czemu ty sobie... Uderz mnie. Aha, ona mnie nie... Ona... Generalnie to jest...
Chcesz ją najebać?
Nie, bo chcę, żeby... Ci.
Policjanci.
No. Ja muszę ją po prostu odciągnąć, nie? <laughs> Nic nie miała.
Ile? Czy nie śmieszy to, że zajebałem jej gonga za pół HP? To znaczy za całe AP w sumie.
Mogę ją podnieść jakoś?
Tak.
Ej, ty chu. Co my tu mamy? Iron bar, crossbow, no dobra. Dobra, ona będzie tutaj, nie? A, jest tu. Ona będzie wściekła na mnie później. Des. Nie. Nie bijmy się pod jej pracą. Szarża. No pomóżcie mi! Zobaczcie, że ona się bije.
Williama muszę śledzić. Jak coś, to w czasie pracy ja muszę Williama najebać.
Jakiej ty chcesz pracę?
Nie wiem, tam była jakaś...
Jest painting, jest darmo.
To...
Teraz za darmo. Bo ktoś...
Teraz?
No painting, weź sobie ją. Ona dobra jest chyba.
Dobra.
Ej. Ej, no co jest?
To sobie wezmę szybko.
Cyk, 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 cyk. Nie,
Ja już mam 100.
ja nie mam. Dobra. Okej, mamy już pracę. Mamy lepszą pracę, czyli można już kupować, będzie można kupować lepsze itemy. Mi się wydaje. Jaki jest plan na ucieczkę w ogóle? Bo ja nie mam.
Podkop?
Ciężko. No nie, no bo każdy jakby podkop, czy oni to wszystko widzą, nie? Chyba że jestem za głupi na to.
Może to i to.
Uważaj, bo już psy chodzą. I każdy nielegalny item mogą wyczuć, nie? To ja już jestem 100%, jeszcze 5 minut i uciekamy.
Jeszcze 5 minut i uciekamy?
Znaczy no, z tego, na dinner, nie? Czy ja w ogóle mam questa, żeby się dostać do... Podkopać się. Jak ja mam tu się podkopać? Tam. Family photo. Yes, you're late. No wiem.
Co, pójdę do swojej tej i zobaczę, jak to wygląda. Jakbyśmy mieli tak. Byśmy mogli mieć dostęp. Tu jest generator.
Widziałeś go też?
Tak. Więc wiesz co? Wiem, co byśmy mogli zrobić. Potrzebujemy fejkowej ściany. Wiesz?
Hmm?
Że jakbyśmy mogli to zrobić, moglibyśmy rozjebać ścianę u mnie u mnie.
No.
Wsadzić tam plakat.
No.
Kurde. Czy też dałoby radę rozwalić? Chodź do reaktora, to ci powiem, do generatora, to ci pokażę.
No idę, idę. Biegnę, biegnę, poczekaj.
Patrz. Bo moglibyśmy się dostać tutaj. Tu zrobić fejkową ścianę.
To dwie.
Wie?
No tak, dwie. Mielibyśmy dostęp do reaktora. Moglibyśmy go wyłączyć i tu po prawej rozwalić ten i uciec.
Można, ale do tego byśmy potrzebowali jakiegoś mocnego, mocnego, mocnego narzędzia. Najlepiej multitoola, nie?
A shearsy?
A czy multitool, żeby rozjebać te ściany? Nie?
A pytanie jest takie, czy pod ziemią też jest ten siatka.
No ciekawe. Tylko czekaj, gdzie ty masz cele? Masz tu cele.
Tu. Tu dalej. Typ ma nick Python.
Ja mam timber. W ogóle co potrzebuję, żeby wykonać? Potrzebuję handle.
Jak coś, to mam hammer.
Okej, czyli ja tak szczerze mówiąc...
Mam medykita, mam medykita.
Dobra, ja mogę wykonać już na przykład rączkę, tool handle. Potrzebuję jeszcze, żeby zrobić kill off, potrzebuję jeszcze toolba, łoma i taśmy klejącej.
Ja mam taśmę klejącą.
Łoma teraz tylko, w takim razie. Ja bym poszukiwał trochę toalet, no... Mam...
Ale wiesz co? Będziemy potrzebować też shearsów. Bo byśmy na przykład musielibyśmy mieć zajebiste shearsy. Dobra. Skitram to tu.
Nie wiem, ja atakuję teraz Venta. Vent rozwalony.
Gdzie?
U mnie.
A, dziś.
Rozwalę teraz do ciebie. Choć szczerze mówiąc, weź mów, czy to ktoś jest koło mnie.
No tak.
Szczerze mówiąc, ja pozwiedzam.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Borolko.
Idę, idę, idę.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Damage found u mnie jest.
Ja pierdolę. Ty debilu.
Ja nie wiem, jak to w takim razie trzeba wykonać.
Ja też.
I co, ja teraz biegnę na roll call i mnie zaczną atakować. No. To ja się dam po prostu. Jeżeli każdy damage jest widziany, to jak trzeba uciec? Nie wiem, trzeba zdobyć te wszystkie, powiedz, klucze?
Nie wiem. Nie. Wiecie, trzeba te plakaty i je zatykać, bo oni widzą, czy jest węd, czy nie.
Ta gra jest tak mądra?
Tak.
To fake venta trzeba zrobić? No dobra, no cóż. Kolejny dzień się minął, mamy kolejne 16 minut odcinka. No ja mam nadzieję, że wam się odcinek znowu spodobał. Trzeba, no kurczę, pomyśleć teraz, jak uciec. No i tyle, no i co? Do następnego, nie?
No.
Na razie, cześć.
Do następnego.
Cześć.
Cześć.